Dziewczęta siedziały przy stole, wymieniając ostrożne spojrzenia. Pani Szymbartowa postawiła na stole jakieś mizerne jadło, pokrajała cienkie kromki chleba i smarowała je masłem, czyniąc to w sposób przedziwny. Nabierała odrobinę masła na koniec noża i tym końcem dotykała chleba ostrożnie i ruchem powolnym, po czym szybko wysuwała nóż tak, że jego omaślony koniec znajdował się poza chlebem, a kromki smarowała gwałtownymi ruchami środkiem noża. Ciocia ze wstydu wyskoczyłaby przez okno, myślała zawsze Ewcia, patrząc na tę operację. Dzisiaj jednak nie myślała wcale o cioci Halickiej. Patrzyła pilnie na zwyczajne, dokładnie powtarzające się praktyki pani Szymbartowej, obliczając, kiedy dojdzie do nalewania mleka. Bomba pęknie za minut pięć, trzy, za dwie minuty. Pani Szymbartowa zmąciła jednak zwykły porządek rzeczy, gdyż w pewnej chwili spojrzała na córkę i coś ją w jej widoku zastanowiła. Czemu jesteś taka podniecona? Zapytała powoli. Nie, mamusiu. Źle się czujesz? Lepiej niż kiedykolwiek. Czemu mamusia pyta? Bo ci oczy błyszczą. Piłaś tran? Jeszcze nie. Ewcia kopnęła ją lekko pod stołem, dając jej znak, aby czuwała i aby zgasiła oczy. Pani Szymbartowa uspokojona przecięła zimny, siekany kotlet z obiadu, w którym było trzy czwarte rozmoczonej bułki i jedna czwarta mięsa. Jedną połowę położyła przed Ewcią, a drugą przed małżonkiem. Trzeba to przytrzymać, aby tego wiatr nie porwał, mruknął sam do siebie pan Szymbart. Co powiedziałeś? Że nie przełknę tego bez mleka, odrzekł on odważnie. Pani Szymbartowa siedziała przez chwilę nieruchomo, chcąc dać do poznania, że rozdzierający krzyk mężowskiego serca, domagającego się napoju, nie czyni na niej najmniejszego wrażenia, po czym z własnej i nieprzymuszonej woli podniosła się z westchnieniem i poszła do spiżarni. Tatusiu, ratuj, szepnęła Zosia. Przed czym? Zdumiał się spokojny pan Szymbart. Nie było jednak czasu na odpowiedź, bo na mrocznej scenie ukazała się pani Szymbartowa, stąpająca jakoby w śnie somnambulicznym. Tak zawsze kroczy Lady Macbeth, patrząc nieruchomym spojrzeniem na swe okrwawione ręce. Pani Szymbartowa natomiast patrzyła jak urzeczona w garnek. Miała wyraz taki, jak gdyby jej się coś pomieszało w rozumie, albowiem dnia onego przestały działać wszystkie prawa fizyki. Oto trzyma w ręku garnek pełen mleka, a garnek jest przedziwnie lekki. Dlaczego jest taki lekki? Przecież kożuch jest nienaruszony, przeto powinno pod nim być mleko.
Postanowiła to uczynić na stole, nie odwracając od niego zdumionego spojrzenia. Obydwie dziewczyny czyniły to samo. Zdawało się, że najgłupszy z głupich garnków z jednym uchem stał się ni stąd, ni zowąd największym dziwem świata. Jedynie pan Szymbart, rzeczy nieświadom, zachował rozumne spojrzenie na świat i na garnek. Chwycił go gwałtownym ruchem za ucho, jak czyni majster szewski z uchem terminatora, i przechylił naczynie nad szklanką. W tej chwili król Salomon, siedzący na chmurze i przyglądając się tej scenie, zawołałby pewnie z próżnego: ja nawet nalać nie mogłem, kochany panie Szymbart. Zakwilił cicho pan Szymbart i rozumne jego spojrzenie przybrało ciemną barwę nagłego osłupienia. Czary? Czy co? Mruknął zdumiony. Czarownice zwykle wypijają mleko, odezwała się Ewcia głosem tak chwiejnym, aż się zataczał. Pani Szymbartowa odegnała gwałtownym ruchem mgłę majaków, co owiły jej głowę, i powróciwszy do życia krzyknęła: Kto wypił mleko? Wysunęła palec w stronę męża. Ty! Obrażasz mnie! Odrzekł pan Szymbart z bezmleczną godnością. Dobrze, Zosia nie wypiła? Ja nie wypiłam? Może Rolli? Podszepnęła nieśmiało Zosia. Nie! Wołała pani Szymbartowa. Jest to pies złodziejski, lecz nawet on takiej sztuki nie potrafi, aby wypić mleko, a zostawić kożuch. Zostaje tylko jedna podejrzana osoba. Ewcia poczuła, jak ją policzek zaczyna piec od gorącego spojrzenia pani Szymbartowej. Przymknęła na chwilę oczy i skoczyła w ciemną przepaść. To ja wypiłam, powiedziała potężnie. Ewciu! Krzyknęła Zosia. Pan Szymbart spojrzał ciekawie na Ewcię, a blady uśmiech usiadł mu na wąsach jak senna mucha. I była chwila ciszy i powietrze stało się głuche, milczące, jakby z trwogi oniemiałe, jak w panu Tadeuszu przed burzą. Potem twarz pani Szymbartowej przybrała barwę szkarłatną. Grały na niej nagłe i przemijające błyski zdumienia, gniewu, oburzenia, rozpaczy i bezmiernej pogardy. Ładny przykład dla mego dziecka! Krzyknęła wreszcie z boleścią. Miłą dziewczynkę przyjęłam pod swój dach, ale zrobi się porządek z miłą dziewczynką. Przede wszystkim panienka nie dostanie jutro śniadania. No chwo! Zawołał pan Szymbart po raz drugi, pragnąc przywieść żonę do należytego umiaru w wytrysku straszliwych słów. A teraz spać! Zakomenderowała pani Szymbartowa.
Okazało się jednak, że głupie mleko wygnało z tego domu sen spokojny. Pani Szymbartowej nie pozwoliło zasnąć oburzenie. Ewci odrobina strachu, co to będzie jutro. Zosi wyrzuty sumienia, a panu Szymbartowi zdumienie pomieszane z podziwem. Raniutko czatował na Ewcie i zapytał ją szeptem. Ewciu, jak ty to zrobiłaś? Przez rurkę, proszę pana. Ale to nie ja wypiłam mleko. Tylko kto? Zosia. I nie umarła? Zaśmiał się pan Szymbart. To nadzwyczajne. Nagle coś mu musiało przyjść do głowy, gdyż zmarszczył czoło i ściszył głos jeszcze bardziej. Powiedz mi, dziewczyno, ale tak w zaufaniu, czy nie dałoby się w ten sam sposób z butelką? Z koniakiem na przykład. Bo to widzisz, czasem człowiek jest zaziębiony, a ty masz wyborne pomysły. Bardzo żałośnie był zawiedziony, gdy mu Ewcia odmówiła pomocy w zbrodni, lecz nie umniejszyło to jego podziwu dla jej wynalazczości.